Plus i minus to jedyne, co widzę. O Jezu, widzicie? Już miałem wyjeżdżać, a akurat się coś z akumulatorem stało. Znaczy nie to, że ja to teraz odkryłem, tylko wczoraj to odkryłem wieczorem. Muszę to odpalić, zobaczę, czy działa akumulator. I patrzymy, trzymamy kciuki, bo ja nie wiem, czy to nie rozrusznik. Uff. Dobra, jedziemy. To zostaje. Przyniosę rzeczy i do Warszawy. Jadę pomóc kumplowi porobić kilka rzeczy w domu, ale na wszelki wypadek biorę wszystkie narzędzia, takie bardziej podstawowe, łącznie ze spawarką, bo jedna rzecz to są jakieś tam wywiercenie dziur, a drugie rzeczy no to są naprawienie takich metalowych drzwi do wejścia do sklepu, więc trzeba być przygotowanym na wszystko. Bazar na Niekłańskiej. Muszę do tego wszystko do remontu dwie podkładki, nie, trzy podkładki muszę kupić i klamkę. Kalistenika z lat 80., jak byłem mały, czyli trzepak. Dobra, kupiłem podkładki pod zawiasy i dłuższe śruby. Drzwi do siedziby Serwetki Cudaniewidy zostały naprawione. Opuściły się ze względu na czas. W tym momencie już pasują doskonale. Za chwilę się przenoszę jeszcze do kolegi do domu. Muszę tam jakieś zaczepy zamontować. A teraz przerwa na napoleonkę. Niestety nie zdążyłem wam całego tutorialu jedzenia napoleonki nagrać. Ja tu mam brudne ręce, więc jem tak przez folię, ale to od razu, bo to już ugryzione, ale wam powiem, że tak. Najpierw się zdejmuje górę i się zjada górę i dopiero później można się zabrać za to. Jesteśmy dzisiaj u Trąbka w sklepie Serwetki Cudaniewidy. Robimy niespodziankę widzom i zrobimy z zaskoczenia odcinek do niego na kanał, który prowadzę ja. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało.
Będę prezentował. Robimy tak na cicho ciemnego, na ten, że na żywioł wchodzi i tam zamiast oglądać Trąbka, będą oglądać mnie.
Na żywioł. Też długowłosa małpa.
Też długo, może w ogóle nie poznają się, bo
Też długowłosa małpa i trup na koszulce.
trup na koszulce jest, o właśnie, bo to jest takie charakterystyczne, wejdźcie sobie do Roberta na kanał i zobaczcie sobie, że to jest w ogóle takie miejsce z duszą w takiej mapie handlowej Warszawy, bo to jest sklep z serwetkami, zaraz się przejdziemy i wam to wszystko pokażę.
Tak.
I w szczególności ludzie, którzy mają taki trochę dryk sentymentalny, żyli gdzieś tam w poprzednich epokach, tam w latach 80., 70., gdzie jednym z takich podstawowych hobby było zbieractwo. Się zbierało wszystko. Paczki od papierosów, puszki, znaczki, co tam jeszcze?
Puszki po piwie. Karty telefoniczne.
Karty telefoniczne. No wszystko się zbierało.
Te historyjki z gumy balonowej.
Tak jest, wszystko się zbierało i płyty z muzyką. No i zbierało się wszystko i te serwetki właśnie mi przynoszą na myśl taki jednak pierwiastek, który tu został, czyli człowiek mógłby sobie małym kosztem zebrać fajne kolekcje, bo te serwetki mają w sobie potencjał właśnie dla zbieraczy.
Kolekcjonerskie jak najbardziej. No mamy tak serwetki sprzed 30, 40, 50 lat.
Kolekcjonerski. Pokażesz mi za chwilę jakieś tam takie, to za chwilę zobaczymy sobie jeszcze takie serwetki, które były gdzieś tam na początku dziejów, a ja przechodzę do odcinka dla Roberta.
No oczywiście, jasne.
I jedziemy. No, wiesz co, zrobimy tak. Ja sobie, nie wiem, będę tu coś grzebał, nie? Tutaj coś tam przykładał i najpierw zwrócę, o, dzień dobry, nie?
Dobra.
I jedziemy z tym. Mów, kiedy jest akcja, żebym... To może odwrócony. Dzień dobry, dzień dobry. Sklep z serwetkami wita w swoich progach. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, a w szczególności kochanym paniom, klientkom, zamówienie, które przygotowałem dla jednej z właśnie pań klientek. Mamy tutaj te przepiękne papiery ryżowe, niezwykle urokliwe, już zbliżają się święta, więc zaczynamy tutaj od, ja to tak delikatnie, bo żeby nie pognieść tego, od takich chałupek przykrytych śniegiem. Ciepło,
Okej, dobra, zapalone. Tutaj pieniądze.
Jesteśmy jak w labiryncie fauna, tylko tego fauna nie ma. Znaczy faun jest, ale właśnie wydaje paczki. Ogromna ilość przepięknych wzorów. Tu można się zgubić, naprawdę. Powinien pewnie jakiś serwetkozaur chodzić. Ogrom. Ogromna ilość serwetek. Ogromna. Ogromna ilość. Serwetki Cudaniewidy w swojej całej okazałości. Tu nawet ciężko się skupić. To jest tak dużo wzorów. Każdy temat pewnie ma swoje. Każdy temat ma swoją tutaj reprezentację w pozycji kategorii i pewnie niezliczonej ilości samych serwetek. Pudełka ozdobne, mnóstwo ciekawych rzeczy. Mnóstwo. A ja muszę i tak zaraz jeszcze mi pokaże Robert stare serwetki i
Tutaj popakowane, ale generalnie jak dotkniesz ich, dotknij, że to palcem, żebyś nie myślał, że śnisz.
muszę je dotknąć. No.
I to jest po prostu taka bibuła, czuć po prostu nawet, no ja myślę, że to są jakieś 70.
I który rok?
lata, 60.
Mhm. I to masz jedną sztukę, czy...
No. Tak. Znaczy, no niektórych tutaj jest kilka, tak, ale
Mhm. I jest jakaś wartość ich, czy to jest tak?
<clears throat> no 2 złote sztuka. Tutaj też jakiś staruszek, to jest głównie Skandynawia, Niemcy. No, z Polski serwetek, następnym razem jak się zobaczymy, to chętnie, ale to widzisz, jaki design, nie?
Mhm.
Gwiazda betlejemska, ale no właśnie taka. Czy tutaj jakieś takie krokusiki, to jest też bardzo delikatna serwetka, zobacz, to jest taka, nie?
Mhm.
Że no teraz byś na stole tego nie położył.
Kiedyś takie recepty były.
O! Na stole teraz już byś tego nie położył. Co to jeszcze, bo to takie święta, może coś bardziej kolorowego znajdę. O, tutaj na przykład wielkanocna serwetka.
No design jest rodem z przedszkola.
A powiedz mi, ile może kosztować najdroższa serwetka? To zawsze kogoś interesuje, ta najdroższa.
To ja mogę pokazać, jaka u mnie kosztowała najdrożej.
No, dobra, pokaż.
To jest serwetka, którą ściągaliśmy z Brazylii. To jest pani, która się nazywa Mamiko.
No.
Mieszka, zdaje się, w Porto Alegre. Ona jest Japonką, która się przeprowadziła do Brazylii i tam projektuje serwetki. Jak się przyjrzysz bliżej, to zobaczysz ślady pędzla na tym.
Mhm.
I to była najdroższa serwetka, jaką sprzedaliśmy. Kosztowała 400 zł paczka.
Okej, dobra.
I jeszcze pani krzyczała na nas, że mamy tylko tam 10 paczek, jak ona potrzebuje 20, nie? Bo robiła przepiękne rzeczy z tych serwetek.
Okej.
To było najdroższa serwetka, jaką sprzedaliśmy.
A w Renda...
Generalnie takie, bo to już był, że tak powiem, taki sztok, nie? Że już końcówka serii, dlatego pozwoliliśmy sobie na taką cenę, ale generalnie te, które były normalnie w sprzedaży, to były tak 70-80 zł paczka.
A powiedz mi, a w Rendale te...
Ale to są serwetki z Brazylii. Nie mam już niestety. Znaczy tutaj końcówki zostały, no to tak 25-30 zł, nie?
Ale...
W zależności.
No właśnie, bo ja pamiętam, że swego czasu do sklepu wziąłem, a nie.
Tak, ale to już zostało. <clears throat> Ale to już zostały końcówki, więc tutaj już nawet nie ma się czym porządzić. Niestety przez Brexit. No, nie ma.
<laughs> Brexit.
Ale jak przyjdzie nowy IHR, to ci pokażę, bo zrobili wręcz bliźniacze serwetki, tak jak w Rendale, to zrobili właśnie w tym stylu. Tak.
Rozumiem.
Ja najbardziej mnie cieszy ta kolekcja wiejska Polmaku. To jest fabryka spod Poznania, Przeźmierowo zdaje się. Czy Tarnowo? Nie, Przeźmierowo. I tutaj w tym roku zrobili naprawdę kawał roboty, bo właściciel tej fabryki pojeździł po domach kultury, po jakichś tam, wiesz, muzeach etnograficznych i te wszystkie wzory, ma papier na to, może to drukować, Kaszuby, góry, no Łowicz, tam jeszcze trochę wzorów jest do kupienia.
Mhm.
I to jako upominek, szczególnie dla zagranicznych, czy dla Polonii, która tam przyjeżdża, też pięknie się prezentują na święta, no bo są inne. Tu też jest naprawdę zrobione, zobacz, zobacz, tu też jest, patrz, dosłownie jak płótno, tak, jak lenta.
No ma to sens. Mhm. Len.
<clears throat> Także to też jest fajne, o tutaj też fajnie wyglądają te kwiatki, dosłownie jak wyszywane kordonkiem, więc no fajne, są fajne. No dodatkowo wiadomo, <clears throat> że Warszawa jest też fajnym, też dużo się tego sprzedaje, bo to też biorą właśnie na upominki, na drobiazgi, na tak, nasza kochana, najwspanialsza Warszawa, tak.
Nasza Warszawa. Stara Warszawa.
Dodatkowo jeszcze dziewczyna z perłą, to chyba numer jeden wśród tych takich obrazowych serwetek. Tu Klimt, tu ten Japończyk, tam, tak, jakaś wielka fala, wiadomo, Klimt.
No wiemy. No tak, to.
No i
Swego czasu to każdy w Polsce miał coś takiego gdzieś na ścianie, nie?
na ścianie, tak, bo to w Ikei chyba sprzedawali tam na...
Ale to jeszcze wcześniej pamiętam, że jeszcze nawet takie gdzieś tam lata 90.
Aha. No to coś egzotycznego.
to też się gdzieś to...
Ale fajnie się sprawdza, bo to nieraz przychodzą jakiś tam wieczór japoński czy coś i to Biorą.
Mhm.
Dodatkowo też fajną rzeczą jest chusteczka, która wbrew pozorom nie jest chusteczką, bo tak jak w marketach ona jest, no to okładka jest kolorowa, natomiast wszystkie w środku są białe na przykład, nie?
Mhm.
A tutaj nie. Wszystkie są drukowane, proszę bardzo, można zobaczyć.
A do czego można czegoś takiego użyć?
To jest bajer do damskiej torebki.
Rozumiem.
Także nie wiem, czy ty będziesz używał. No z pieskiem może nie, nie masz damskiej torebki.
Nie, nie mam damskiej torebki niestety.
To ja poszukam coś, może gdzieś tam mam to ci sprezentuję.
Nie, nie, nie potrzebuję, dziękuję.
Bardzo dobry mam tutaj hasiok, także czasem się coś fajnego trafi.
Zaraz to sam sobie poszukam. Dobra, ja muszę lecieć.
Dobra.
Dzięki wielkie za oprowadzenie.
Ja również dziękuję.
Dobra, jeszcze wam tu nagram. Tutaj jest te drzwi poprawiłem, zmieniłem ten szyldzik. A co tu się stało? Czemu one... Szyld zmieniłem i drzwi się teraz zamykają, bo wcześniej się nie zamykały. Dojechałem do drugiej lokalizacji i znowu będę robił dla Roberta, tylko u niego w domu ma tam jakieś do zamontowania rzeczy. Ale moment, coś jest nie tak, bo to jest klatka trzecia. Powinny być ok. To jakoś tak przeszło. Cały dzień w Warszawie spędzony na Saskiej Kępie. Widzieliście odcinek od Roberta. Trochę ja dla niego pracowałem. Trochę on nas poprowadził. Jeżeli chcecie zobaczyć odcinek ze mną na jego kanale, no to chyba w najbliższą środę będzie. A na dzisiaj to wszystko. Taki trochę vlog, trochę z pracy. Jeżeli podoba Wam się taki materiał, to napiszcie coś na ten temat. Mam jeszcze trochę miejsc, które można odwiedzić, nie tylko takich, gdzie można poćwiczyć. I możemy zawsze jakiś fajny materiał nakręcić. A na dzisiaj to wszystko. I jeżeli nie chcecie, żeby wasze drzwi się nie domykały, jeżeli nie chcecie, żeby wasze serwetki były wyblakłe i przypominały papier toaletowy, to musicie ten odcinek polubić, napisać komentarz i mój kanał zasubskrybować. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.